Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj robimy pyszne sajgonki, takie bardziej pod dzieci. Niedługo zrobię takie prawdziwe z przyprawami chińskimi i warzywkami. Tutaj tylko z marcheweczką, bo moje dzieciaki nie chciały z niczym innym, więc tylko kurczak, ryż i marchewka. Taką marcheweczkę kroimy surowo w małe kawałeczki. Kurczaczka smażymy w przyprawie, na przykład złoty kurczak, ryż gotujemy i zawijamy. Tutaj pokazuję, jak zawijam. Co prawda robiłam to jedną ręką, więc nie było mi bardzo wygodnie to robić. Ale to jest bardzo prosta czynność. Dla dzieciaków to też jest wielka frajda szykować takie sajgoneczki. Bardzo pyszne. Pieczemy w stu dziewięćdziesięciu stopniach około dziesięć piętnaście minut. Smarujemy jeszcze od góry olejem, żeby lepiej się zarumieniły. Możemy wrzucać także, e, zamiast marchewek ser, jak jakieś dziecko nie lubi marcheweczek takich, e, w sajgonkach. Tak naprawdę wrzucamy to tylko mamy ochotę. Są bardzo pyszne. Świetna alternatywa dla zwykłego obiadu. Dzieciaki zachwycone, więc zachęcam do robienia takich, e, sajgoneczek. Em, córka z niecierpliwością czekała na robienie tych sajgonek, więc wielka frajda dla dzieciaczków. No i także dla mamy, bo potem radocha, jak jedzą takie sajgoneczki szczęśliwe.